Halo.
Wojtek już.
I, i wiadomo, jaki ty jesteś? Ty zdrajca, zdrajca narodu polskiego. Ty jesteś komunistą. Ty jesteś szwabem, bo spierdoliłeś do szwabów. Gestapowcem jesteś. Powiedz dla gestapów Niemców, że kurwa, jak za, za, zamordowałeś mamę, jak mama kurwa e, zachorowała na serce. Chcesz odczytać list? Odczytam kurwa. Co? Co brat napisał do mnie? Prawdę. Teraz kobieta, która na angielskiej ulicy, na twojej ulicy mieszkała i ciebie zna. Wyjechała do Anglii, bo nie chce znać takich kurwa złodziejów, bandytów, krwiopijców, jak ty, majorze. Ty major, ty chuja nie major. Ty, ty jesteś pojebańcu, kurwa. Wiesz co? Przestań tam kurwa w Szwabach siedzieć, bo śmiechu warte. Ludzie po tobie jadą jak, jak po malinie dojdzie do tych pijaków, narkomanów.
Mhm.
Leżysz kurwa za, na zastanej, na pijackiej kanapie, wersalce, kanapie jakiejś, kurwa. A co zrobiłeś z moją wersalką? Jak ja musiałem jeździć po kurwa tobie, żeby jebał się? Jak? Powiedz! Powiedz, szczerze! Jak kurwa zdradzała ta kobieta męża? Jak? Córka za kim szła? Za, za mamą czy za tatą? Za tatą szła. Nienawidziła mamy nawet. Tak, bo dawać obcemu mężczyźnie żonata kobieta dupy? To śmiechu warte. Kurwa. Niech ona usłyszy ta kobieta. Powiedz prawdę, kurwa, w Niemczech. Jak Opla miałem, kupiłem za swoje pieniądze bordowego i kurwa, i, i ja po odpady jeździłem, nie po odpady, po jedzenie do e, Dom Pomocy Społecznej, a ty co?
Mhm.
Jebał na wersalkę i jebałeś, aż dziury wyjebałeś w wersalce, bo brat spał, to dziury nie było. A ja przyjeżdżałem, pytałem się, w porządku? Tak, a widziałem, że jeszcze kurwa majtochy nie pociągnąłeś, śmierdzące te. A ty, kurwa, pachnący? Rozpuchem, kurwa, jech, jechało na cały dom, kurwa, z gęby twojej.
Dlaczego nikt nie chciał być dłużej jak ty byłeś? Dlaczego? Powiedz! Bo kurwa ciebie z gęby jechało jak z parowozu. Jak z lokomotywy kiedyś kurwa jak były parowozy, węgiel się podkładało do lokomotywy, jak pierdolnie dymem, to kurwa całe okna były brudne. Tak. Nie było można okna otworzyć. Bo cały ten dym z parowozu gdzieś szedł do domu. Tak. Patrzyli, jak już odjedzie parowóz, to tyle od, otwierali okna ludzie. Pierwsze myli, a później otwierali. Tak samo i ty. Dlaczego e, M O P ma ciebie dosyć i policja? Dlaczego? Bo takimi ludźmi napisali mnie, kobieta napisała, że policja gra razem z tobą. Z takimi pijakami, łajdakami, bo ma dosyć, kurwa, więzienie są takie jak ty, szczurze, przepełnione. Przepełnione więzienie, wiesz? W Polsce. A ty co, kurwa? Myślisz, że Jacusiek pokazał tobie, jak piłę uruchamiać? Jacusiek sam nie wie. Jak? Czemu Jacek nie podłączył, nie polazł na dach i anteny nie podłączył? Proste zwyczaj podłączyć. <coughs> Ja żeby byłem e, młodszy o wiele lat, sam wlazłby na dach, podłączyłby ten przewód i nie, nie brałby ani żadnego mechanika. I przestań mnie kurwa obrażać. Kto kogo kurwa dał, dał dach nad, nad łeb twój? Bo żeby nie dałem dachu nad łeb każdemu, to kurwa by zdechł w lecie. Jak szczur zdechłby. Należy by tylko zawalili pod choinką jakąś szmatę opierdoliliby, jakąś starą zawaliliby tam by. Nawet nie wiedziałby co to, gdzie mama leży. Kto zawiózł na cmentarz do mamy twoje? Kto? Kto zawiózł do taty twego? Kto?
Dobra, ja, ja kończę.
Dlaczego brat kurwa nie chce z tobą Mariusz rozmawiać? Dlaczego? Powiedz! Bo mnie list napisał, ale gdzieś zginął. Ale ja jeszcze raz napiszę do brata, żeby, żeby napisał do mnie. I przestań mnie kurwa obrażać. Bo żeby nie ja, to ty by zdechłby. Kurwa na moich plecach wybiłeś się. Na moich plecach kurwa wybiłeś się.
Mhm.
Tak, na moich plecach.
Ty powinieneś, kurwa, służyć, jak być posłuszny, nie wyzywać nic. Tak, człowieku. A ty jesteś pojebany, tak jak Putin pojebał się z rozumami, tak samo i ty. Może, może ty wąchasz, kurwa, z Putinem rozpuszczalnik, kurwa, nitro. Bo u Putina pojebało się, rozumiem, tobie się jebie. Tak, zaraz opierdolą szwaby tam ciebie. Skoczysz sobie nasze polskie żrycie, jedzenie. Powiem tak, bo nie, bo nie będę obrażać Polaków, ale tobie skoczyć te śledziki, nie śledziki, co kupiłeś e, w barze w Zodiaku. Tak, to mlekiem polskim, kurwa, pokazałeś na lajcie swoim, że kurwa na filmie, że polskie mleko pije. Szwaba, dlaczego tobie nie dali? A co postawili tobie? Alkohol, kurwa, bimberek, kurwa. Bimberuś stał na stole, kurwa. I chlałeś. Byłeś pijakiem, jesteś i zdechniesz, majorze, pijakiem, alkoholikiem. Kurwa, tak. I zdechniesz, bo ja, kurwa, nie piję alkoholu. Ja nie piję. Ja nie chlam tak jak ty chlałeś, kurwa, z gwinta. Z gwinta, kurwa, chlałeś. Tak. Powiem tobie. Z gwinta. Ćmoku zajebany.
No.
Jeszcze na nim zerem.
Pani Hanna, pa, pa, pani Hanna Oczachowska, pani pisze, panie Rafale, niegodne nie nagrywać chorego człowieka. Chyba słysz pan, co ten człowiek bledzi i bruzga.
Ale to...
To było...
Co tak? Przeczytaj głośniej.
Pani jakaś Hanna. Pani Hanno, chodzi o to, że Krzysiek, Krzysiek ma prawo powiedzieć to, co myśli o Wojtku.
Czekaj. Panie Hanno,
O Wojtku. Na chwilę szczurka wyłączę, bo